Hej widzowie, z tej strony Mikiś, dzisiaj nagrywam odcinek z kuzynem, ale dzisiaj będę specjalny ten odcinek, będę nagrywał z kuzynem, ale będziemy sobie pisać. Muszę mu napisać. Już odcinek. Dobra, napisałem mu. No i dzisiaj porobimy kilka rzeczy na pecie. Pohaczujemy trochę jaj. Może trafię nam coś. Dobra, kolej. O, już mam trylion. No i sobie pogramy. Napiszcie, jak nie zapomnę, zostaw komentarzy, jakie byście chcieli odcinki, bo teraz nagrywam z Robloxa. Jak nie widzieliście jeszcze odcinku z Stumble Guys, to bardzo wam polecam go, bo starałem się przy nim. I możecie sobie zobaczyć tam na moim kanale, wchodzicie w wideo i już go macie. I dzisiaj porobimy kilka sobie rzeczy, pohaczujemy trochę jaj. O, i dzisiaj robimy konkurs na takiego Dark Matter tego Yetiego. Komuś tam, kto napisze komentarz swoim nickiem, to wyślę mu takiego Yetiego. No, ten pierwszy, ten lepszy. I ten, kto napisze nick swój, to wyślę mu tego Yetiego i będziemy mieć takiego. Będziecie mieć takiego peta. W dzisiejszym odcinku chciałbym porobić jakichś takich, nie wiem, takich rzeczy jak na hardkorze, tego questy, bo ich jeszcze nie zrobiłem. No i jak je zrobimy, to będzie fajnie. Tylko muszę odebrać te mythicale. Wybiorę trzy osoby, które dostaną takiego Dark Mattera. Więc piszcie swoje niki, to wam dam. Więc pójdziemy też na tradinga, żeby posprzedawać peciki. Bo mam, no tu szukam, nie mam po 5 miliardów, bo ostatnio dużo wydałem, chyba z 10 miliardów. No bo otwierałem te wielkie rzeczy i w ogóle robiłem, kupowałem, no i tak to się skończyło już. No to ja sobie już te pety tak porobię jeszcze chwilę. Pójdziemy na Trading Plaza i zrobimy, no, posprzedajemy pety. Pamiętaj, jak zapomnę włączyć tu komentarzy, to piszcie komentarze pod innym odcinkiem, bo ja dzisiaj będę sprawdzał o Ja dzisiaj będę sprawdzał o 14:30, będę sprawdzał wszystkie odcinki, żeby zobaczyć, kto napisał nick i wtedy mu wyślę takiego peta. Teraz lecimy na Trading Plaza. Normal. Nie mam hard. Dobra, więc już bez Trading Plaza. Dobra. O, ktoś ma więcej rapów. Dobra. Może kupimy sobie dzisiaj jakiegoś Helleroka, bo chciałbym też Huge'a. O, takiego jak tu jest. A nie, nie takiego. Myślałem, że to Hello. O, na przykład takiego. No ale nie tak drogiego, tylko trochę taniego. Ludzie za trochę to wystawiają. Dobra, lecimy tu. Dobra, sprzedajemy te Dark Matematyki. Dobra. Dobra, te są dla was. Sprzedawajmy je gdzieś po 125. Te trzy wam podpiszę się to. Dobra. Dobra, mamy już trzy takie petiki dla was. Jak chcecie wygrać, to wiecie co robić. A ludzie no na razie się nie są chętni na te pety. Może ty gościu kupisz? Bo szukajmy, może coś tu jest. Nie, za drogo. 75 za Goldena? Ile? O, ej, ile osób go dropnęło? Ja haczowałem 24 godziny, nie dropnąłem go. Dobra, nieźle chłop. A zrobiłem 24 godziny, nie dropnąłem go na wszystkich boosterach, na tych dwóch, na tych potrójnych. Nie przyjmuję to slime. Dobra.
No czemu nikt nie kupuje? Widzowie, jak będzie 10 minut odcinka, to kończymy, bo no ja nie lubię tak długo nagrywać, bo nie wiem, co robić, nie wiem, co mówić też. O, pumpkin i ten. Chciałbym mieć zawsze. O, dobra, ktoś kupił. Dzięki, chłopie. Który kupił ten? Jakiś spacon, coś tam. Dobra. Kupujcie sobie, ja tu porobię jakieś rzeczy, poszukam jakichś owek, może znajdę jakiegoś chleroka Sara i sobie na niego uzbieram. Ej, kupić to? To jest trochę za drogie w cenie. No patrzcie. Jak napiszę mu 1.8p. 1.8p. To ten chłop? Tak, 1. Jak sprzeda go za 1.8p, to kupię od niego. Chłop chyba nie jest chętny na to. Dobra, to lecimy. Partikata, ile to jest warte? Ty kupię jakiegoś taniego kifta i go sprzedam za jedynkę na licytacji. Teraz kupuję. I te nie. Kurde. No czemu? Nie, ale i nie wystawiali to. Nie, nie, to dobra, sprzedam, otwórzmy to. Dobra, event jakiś. To czemu ludzie tak trade'a mi wysypają? Nie wiem, czy to mi widzowie. Ej, w sumie jak chociaż tato, to bym mógł się zgodzić za tego peta. To ja to sobie o tym... Nie, dobra. Teraz widzowie, powoli będziemy kończyć, bo już nie wiem, co mam robić. Dobra, ludzie kupują. Widzowie, napiszcie, co mam nagrywać. To będę mógł wam nagrywać jakieś filmiki, jak chcecie. Jakiekolwiek mogą być, ja wam nagram. Z Fortnite'a to nie, bo mam lagi. Nie wiem, z Minecrafta napiszcie, czy chcecie.
I w sumie już będę to powoli kończył i widzimy się w następnym odcinku. Może nagram z Minecrafta, nie wiem. O, chłop ma tego nowego hitmata, co?
Wezmę swoje karty.
No, poczekajcie. Zaraz będę, widzowie. Dobra, już jestem. Musiałem wszystko sobie nalać, coli. Czy ktoś się tam nie kupił, nawet nie wiem. Nie sprawdzałem tego, nie mogę, nie miałem czasu.
X. Dobra. Kupiłbym coś, więc przykup sobie jeden gem. Jakiegoś Hive Gifta lub... Nie no. Dobra, napiszę mu 2P. 2P. Jak da za 2 miliardy, to od niego kupię i dam na licytację. Dawaj, kościół. Kupiłem. Kupiłem to tylko, żeby teraz to sprzedać za jeden gem. I chcę to zobaczyć, musiałem to zrobić. Ciekawe, ile ludzie mogą zalicytować za jeden gem za to. <laughs> Jeden gem ktoś zalicytował, nie mów. <laughs> 3 gemy! Nie, to jest nie. O, 100 M, dobra, ktoś już tu chce licytować. Ktoś chce tu licytować. Już nikt tego nie chce przepić. Nikt tego nie przepije. Ktoś to jeszcze przepije. Za jeden gem można zarobić trochę więcej też. Trochę z tego zarobiłem. Nie no, jeszcze? Ja tylko za jeden gem to sprzedałem, oni tyle już oferują mi. 2.7, dawajcie to 2 tam ileś. Dawajcie, robimy to. <laughs> Jeszcze ludzie to mnie kupują, jeszcze tu zarabiam. Ty, jak to tak ma lecieć, to kupię kolejnego i znowu to tak zrobię. Nie no, jeszcze ludzie ode mnie kupują przez ten czas. Już nikt tego nie przepije. Jest Scary Cat. Ile dostałem? 1.992.
Dobra, znowu sprzedałem to za jedynkę XD. Sprzedałem 6 miliardów i to sprzedaję za jedynkę. To się tak nie opyla, ale ja lubię to robić. Nikt nie licytuje, to ja sobie tak zrobię. Rainbow Legendy za 50 M z super teamworkiem. Dawajcie, już zaraz to będzie. Ja nie no. To ja myślę, że ktoś zalicytuje z kilka milionów, tak miliarda nikt nie zalicytuje za to. <laughs> Nie no, jedna osoba cały czas za jeden. No, na ten nic jej to nie da. O, 2P od razu ktoś dał, co jest? Ej, dobra, ten misiek to leci tu na ten komik, nie wiem co to licytuje tu najbardziej. Dobra, to chyba koniec już będzie. Miki 4792. Przepraszam, że było tak głośno, ale wiecie, no, dopiero wróciłem z babci z Wielkanocy. No co, to może być na tyle z tego odcinka. No, <laughs> zrobiliśmy dwa takie szybkie openingi. No i co? Bo ja już kończę, więc mogę wam powiedzieć. Narka.